Witam wszystkich. Będziemy dzisiaj robić ciasto czekoladowe z gruszkami. Potrzebujemy do tego mąkę. Ja mam taki zestaw y, mąk y, bezglutenowych. Można też zrobić y, z ciecierzycy na przykład, jak ktoś ma mąkę z ciecierzycy. Też robiłam już kiedyś takie ciasto. Potrzebujemy tak, dwie szklanki tej, tej mąki bezglutenowej, szklanka mleka, kakao, cukier, cukier, tu mam trzcinowy, pół szklanki mniej więcej. Mam proszek do pieczenia bezglutenowy, aromat pomarańczowy, przyprawa do piernika można, ale nie trzeba, można dodać tylko cynamon albo, albo w ogóle pominąć to. Ja sobie dodam, tak żeby był fajny smak.
Mhm.
Olej kokosowy, tutaj mam cztery łyżki oleju kokosowego rozpuszczone w ciepłej wodzie, odrobina soli i zamiast jajek, bo to będzie też wegańskie ciasto, zamiast jajek mam tutaj wodę po gotowanej ciecierzycy. Będziemy ją zaraz ubijać na pianę taką jak, podobną taką do piany z białek.
Mhm.
Więc tak, najpierw wsypujemy mąkę. Przesiewam ją przez sitko. Przesianą już mam mąkę, dwie szklanki. Dodaję teraz cukier. Teraz y, przyprawę do piernika dam dla urozmaicenia. I kakao teraz dodamy. Cztery łyżki. Proszek do pieczenia już dałam, półtorej łyżeczki. Szczypta soli. Zawsze do, do wypieków też warto dodać sól, tak fajnie wydobywa słodycz. I aromat mam tutaj pomarańczowy, możecie zetrzeć skórkę z pomarańczy. Teraz dodam mleko. Szklankę mleka roślinnego, tu jest owsiano-migdałowe, ale możecie użyć jakiegokolwiek chcecie. I będziemy na koniec dodawać ubitą y, pianę z ciecierzycy, naszą aquafabę. Teraz będziemy ją ubijać. Y, już ubita, ma, ubita jest piana z, z, z gotowanej ciecierzycy. Tutaj tego płynu było gdzieś sto pięćdziesiąt do stu sześćdziesięciu mililitrów. I dodam jeszcze na koniec rozpuszczony olej kokosowy. I później na końcu dodam tą pianę właśnie yy, z ciecierzycy. No to chyba mikserem to jeszcze zrobię, żeby po prostu się lepiej to wszystko połączyło.
Na końcu dodajemy właśnie tą naszą pianę i mieszamy już y, ręcznie łyżką. Wcześniej tylko wymieszałam tak właśnie, żeby się to ciasto połączyło mikserem, a teraz tak delikatnie mieszać i stopniowo dodawać tą pianę. Tu już mamy ciasto wymieszane, jest takie fajnie lejące. Będziemy przelewać teraz do naszej tutaj formy. Mamy już przelane nasze ciasto do foremki i teraz będziemy gruszki wkładać. Ja tutaj mam gruszki w mleku kokosowym z kurkumą, żeby fajny taki kolor był żółty, kontrastował się z tą czekoladą. No i wkładamy, obrane już oczywiście te gruszki do środka. Możecie pokroić na kawałki, jeżeli chcecie. Ja akurat tak wymyśliłam.
W, ca w całości.
Trzy wystarczą na taką właśnie formę. Mamy już gotowe ciasto. Piekło się około pięćdziesiąt minut. Ciasto już jest polane czekoladą. Teraz będziemy, tutaj mam w moździerzu utuczone na takie kawałeczki, trochę mniejsze, niektóre zostawiłam w całości. Będziemy to sypać teraz. Możemy to równie dobrze posypać migdałami albo po prostu tak zostawić już jak teraz. A ja po prostu jeszcze troszkę urozmaicę i, i jeszcze smak nadam taki, bo on jest taki też lekko słony.
Są, to są co? Pistacje.
Tak, pistacja, ale może to być jakikolwiek inny orzech. Tak wygląda nasze ciasto. Już czekolada zastygła i zaraz będziemy kroić. Zobaczymy, jak wygląda w środku.
Kroić i zajadać.
No. Jeszcze jest takie lekko ciepławe, ale już mąż się nie może doczekać.
Mam smaka na dobre ciasto.
O, tak wygląda w środku. Trochę soczek puściła gruszka.
Gruszka.
O, zobaczcie, jak tu wygląda.
W przekroju.
Tak się prezentuje nasze ciasto na talerzu. Posypaliśmy jeszcze tutaj troszkę pistacjami naokoło.
Hmm.
No i będziemy za chwilę jeść.
Przyzdobione jeszcze czekoladą gorzką.
Tak. Dokładny przepis będzie na y, stronie Zielona Ona.
Jeżeli Wam się podobało, zasubskrybujcie nasz kanał. Dajcie łapkę w górę, będzie nam miło. Pozdrawiamy.
Do usłyszenia.